Życzę wszystkiego najlepszego z Torunia. A jednocześnie tematem dzisiejszego filmu jest cudze chwalicie, swego nie znacie, sami nie wiecie, co posiadacie. Dzisiaj akurat jest dla mnie taki dzień regeneracji i w tym dniu regeneracji, z racji tej, że jestem tutaj na miejscu, wykorzystuję możliwości położenia terenu i miejsca, gdzie chodzę na spacer. I tak jak w tej chwili wyszedłem sobie na spacer, fajnie świeci słońce, tak ładnie tutaj na mnie. Zobaczcie, jak to wygląda z tyłu, o, z tyłu tutaj, o, jestem podświetlony i nawet ładnie jestem podświetlony, także fajnie jest. I tak sobie się zastanawiam, że zastanawiam, myślę sobie, że na YouTubie i ogólnie jest mnóstwo najprzeróżniejszych filmów, gdzie co bystrzejsza osoba gdzieś tam wyjechała sobie, nie tam na Teneryfę, Majorkę, nie wiem gdzie tam jeszcze, Hiszpania, Włochy, Tajlandia i tam sobie po prostu chwalą, jest przez cały czas albo większość czasu lato, ciepła pogoda i fajnie, tak? No i dla nich jest ważne to, że jest ciepła pogoda. Fajnie, że znaleźli sobie rozwiązanie, bo oni akurat zimy nie lubią. No ale skrajnym przeciwieństwem do nich jest moja żona, która akurat nie lubi ciepłej pogody, więc dla niej przebywanie na Majorce, czy w Hiszpanii, czy we Włoszech, tam gdzie jest gorąco, no to byłby koszmar, tak? To ona by tam się rozchorowała, pewnie umarła szybko. Natomiast e, taka pogoda jak dzisiaj, gdzie jest taka no jesienno-zimowa pogoda, gdzie jest tak no w miarę chłodno, tak przyjemnie, taki przyjemny wiaterek wieje, no to, to dla mojej żony jest idealna pogoda. Jest nie za, za gorąco, nie za zimno, jest super. No ktoś powie, że zimy nie lubię. No fantastycznie, on zimy nie lubię. E, szuka miejsca, gdzie jest ciepło i bardzo dobrze, że takie miejsce znalazł, ale ja pamiętam e, takie słowa misjonarza, który gdzieś przebywał w Afryce i był taki murzynek malutki, tam nie tam dziesięć jedenaście lat, no i tam była sprawa na temat marzeń, temat marzeń, jakie marzenia on ma, konkretnie jakie on ma swoje marzenie życia, tak, co chciałby osiągnąć, kim chciałby być. No i on odpowiedział, jego marzenie, żeby zobaczyć śnieg, tak. On chciałby śnieg zobaczyć, zimę, prawdziwą. W Afryce zimy nie ma, on chciałby zimę zobaczyć. No i to marzenie udało się zrealizować, ksiądz go zaprosił do Polski. No i wtedy, kiedy była zima, i on był och, ach, no w siódmym niebie, był śnieg i tak dalej, i tak dalej. Był, był cały szczęśliwy. No, także zobaczcie, <clears throat> cudze chwalicie, swego nie znacie, albo wszędzie Jest dobrze tam, gdzie nas nie ma, tak? My tutaj, jeżeli chodzi o e, polski region, mamy fantastyczną sprawę, mamy przekrój każdej pogody, tak? Zima, jesień, wiosna, lato. E, Każda pora roku charakteryzuje się czymś niezwykłym i my mamy wszystko w jednym, tak? Inni mają cząstkę z tego. Ktoś, kto pojechał na Majorkę, jest powiedzmy tam ciepło, słońce i tak dalej, to on ma tylko jedną czwartą tej przyjemności, jaką dostarcza nam polska pogoda, tak? Jedna czwarta, to jest, to, to jest tylko letnia przyjemność. Cała reszta się nie chwalą, tak? E, natomiast tutaj macie wszystko. W tej chwili jest taki czas no, jesienno-zimowy. Śniegu troszkę spadło, tutaj popatrzcie, o, tak, nie wiem, czy tam widać, czy nie widać, ale troszeczkę takie śladowe ilości śniegu. Wczoraj no, było tutaj wokół biało, bo trochę popadało, ale przez noc się ociepliło, ten śnieg się roztopił. No i teraz popatrzcie, jak tutaj fajnie to wszystko jest, o, cały czas mam wokół siebie las. Tutaj specjalnie mikrofonu nie zakładałem, <clears throat> nadaję na żywo, bez żadnych mikrofonów, bez niczego, więc słuchać szum lasu. Szum lasu. Dla kogoś szum lasu to może nie mieć znaczenia, jak ktoś tam cały czas, wiecie, basy i ta muzyka, bum, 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 no to on <clears throat> może tego szumu lasu nie słyszeć. Ja ten szum lasu słyszę. Ktoś inny woli szum morza, no to pojedzie sobie nad morze, nad Bałtyk, będzie słyszał szum morza. Jeżeli ktoś jest na nizinach, tak jak ja, tutaj w okolicy Torunia, to szumu morza nie słychać, ale można usłyszeć szum na przykład Wisły. Jeżeli się pójdzie nad Wisłę, też jest, można powiedzieć, wszystko w jednym, tak? Nawet i woda jest. Są oczywiście rejony w Polsce, gdzie do takiego uniwersalnego zakątka jest dość daleko, ale to daleko, to co to jest daleko? No, mamy w tej chwili samochody, samochodami większość osób jeździ, jest kwestia dziesięciu, piętnastu czy pięćdziesięciu kilometrów, to nie jest dużo, można pojechać, nacieszyć się i e, wrócić odpowiednio zregenerowany. I e, to jest właśnie to, że problemem wielu osób jest to, że one nie potrafią być zregenerowanym albo nie potrafią się regenerować w tych warunkach, gdzie są. I on musi wyjechać tam na Majorkę, czy tam na Teneryfę, czy do Hiszpanii. Tam jest inny klimat, inni ludzie, może mniej dociekliwi niż tutaj. No i on się tam elegancko odnajduje i tam jest super i tam jest dopiero to, co on czuje, tak? To, co chciałby robić. No i fantastycznie. Ja natomiast czuję się fantastycznie tutaj w polskich warunkach. Na chwilę obecną nie mam zamiaru nigdzie wyjeżdżać, chyba że no, rekreacyjnie kogoś tam odwiedzić z tych takich mądrych ludzi i powiedzieć im, że w Polsce jest fajnie, równie dobrze jak u nich.
Ale to jest, powiedzmy, taki inny temat. Tematem dzisiejszym jest cudze chwalicie, swego nie znacie, więc zobaczcie jeszcze raz, jak tutaj jest pięknie, może tak dalej, tak, zobaczcie, tutaj. E, zobaczcie, jakie są światła, cienie mm, od drzew, słońce świeci, światła, cienie. Ja jestem pod słońce tutaj, więc twarz jest tak troszeczkę oświetlona. Jeżeli pójdę głębiej pod słońce, to może będę murzynek, no to akurat się nie udało tego zrobić, ale zobaczcie, te efekty, które ja wam pokazuję, to fotografowie, bo akurat no jestem mistrzem fotografii, to wiem, fotografowie o te efekty walczą, wręcz walczą, żeby taki efekt jakiś taki fajny uzyskać na zdjęciu, bo inaczej to jest na wideo, na żywo, inaczej na zdjęciu, kiedy trzeba to wszystko ładnie przygotować, utrwalić, potem jakąś korektę zrobić. Więc to jest wszystko fajnie. No i co najważniejsze, ten szum lasu, tak? Szum lasu, który ja tutaj słyszę, to świeże, takie, takie powietrze poranne, rewelacyjne, które człowiek wdycha, orzeźwia się. No i w tych warunkach ja się po prostu regeneruję. Regeneracja, regeneracja, regeneracja. O regeneracji były inne filmy, ale to jest właśnie piękne, że można się fajnie zregenerować, nie trzeba nigdzie wyjeżdżać na żadne tam Majorki, e, czy tam jakieś tam Teneryfy, czy tam Hiszpanii, czy Włochy. Tutaj w polskich warunkach można się e, fajnie zregenerować. Także zauważcie, e, ci, którzy gdzieś tam wyjeżdżają, no to co oni mają powiedzieć? Że tam jest źle? No to pytanie, po co wyjechał, tak? On zawsze będzie chwalił, że tam jest dobrze. Albo dużo lepiej niż tutaj. E, natomiast e, ci, którzy są tutaj, no to mają e, piękną rzecz na miejscu i tego nie doceniacie. I bardzo często sytuacja wygląda w ten sposób, że te wartości, które mamy obok siebie, ich nie doceniamy. Szukamy gdzieś coś, gdzieś daleko obok nas. I często nie znajdujemy, bo to daleko obok nas ma niewiele wspólnego z tym, co jest blisko nas i e, często jest zgubne to dalekie. Także najpierw trzeba się odnaleźć w tych warunkach, w których tutaj jesteśmy, potem można szukać szczęścia dalej. Więc na pewno są takie osoby, które tutaj no, sprawdziły e, swoje możliwości. E, tutaj no, e, warunki, otoczenie i tak dalej no, ograniczało ich rozwój, więc te osoby szukały e, poszerzenia swoich horyzontów, czy myślowych, czy zarobkowych, i one gdzieś tam wyjechały za granicę, szukając szczęścia za granicą. No i to szczęście znalazły. Ja się bardzo z tego cieszę, że to szczęście znalazły, ale to nie znaczy, że tego szczęścia nie ma tutaj. To szczęście jest również tutaj, tylko to szczęście, szczęście trzeba tutaj po prostu odnaleźć. No i co najważniejsze, to co tutaj macie, to macie wszystko za darmo, tak? Nie musicie nigdzie jechać. Na chwilę obecną wstęp do lasu jest za darmo. Ja w tej chwili czuję taki no, pewien dyskomfort z racji wieku, Ponieważ jak byłem dzieckiem, to chodziłem na takie marsze po zdrowie też co niedzielę i tam, to akurat w Giżycku było, i tam akurat mogłem chodzić gdzie chciałem, tak? Nie, nie było żadnych ograniczeń, jedyne ograniczenia to były koszary, czyli wojsko, tam gdzie były te ogrodzenia wojskowe, tam nie było można chodzić, natomiast cała reszta można było chodzić. Natomiast w tej chwili, zarówno w Warszawie, jak i tutaj nawet w Toruniu, tak? Miejsca, które były powiedzmy dwadzieścia trzydzieści lat temu dostępne za darmo, można było chodzić, dzisiaj już są ogrodzone, już to ktoś tam wykupił, to już jest własność prywatna i tam chodzić nie można, więc to jest taki malutki dyskomfort, ale no, cała reszta to jest wolna, więc to, to są śladowe ilości tych miejsc prywatnych, więc można dużo, dużo fajnie e, pochodzić, poregenerować się e, i cieszyć się tą zmiennością tutaj pogody, zmienność otoczenia, tak? Przed chwilą świeciło słońce tak bardziej, więc tutaj było wszystko lepiej doświetlone. W tej chwili słońce mniej świeci, gdzieś tam zaszło za, za chmurki, jest mniejsze doświetlenie, to wszystko inaczej widać, no i po prostu inaczej widać, to cieszy, tak, że jest coś innego. I tyle chciałem Wam dzisiaj powiedzieć, także ja idę sobie dalej na, na spacerek, cieszyć się życiem, energią, zapałem, regenerować się, wypoczywać się, bo dzisiaj, dzisiejszy dzień się nie przyjmuję pacjentów, także dzisiaj no, po prostu radość mi sprawia to, że idę sobie na taki spacerek, no dziesięciokilometrowy, żeby ktoś się tam dociekliwie nie pytał, dziesięć kilometrów, dziesięć kilometrów sobie idę spacerkiem elegancko i to jest moja dzisiejsza frajda, cieszę się tą pogodą, tym powietrzem, no i pozdrawiam wszystkich gorąco z Torunia. Także dziękuję wszystkim tutaj za komentarze. Jeżeli no, nie odpowiedziałem, bo nie będę w tej chwili odpowiedział, ktoś byłby zainteresowany komentarzami, no to, czy odpowiedział, raczej nie komentarze, tylko odpowiedział, to zapraszam do komentarzy bezpośrednio pod filmem. Postaram się odpowiedzieć albo nagrać film. Przy okazji w najbliższym czasie będę robił zapisy na tak zwany newsletter, co będzie, to tylko dam taką zajawkę, że będę prowadził zapisy na newsletter, czyli darmowe porcje wiedzy, które będziecie mogli otrzymywać na maila. Więcej informacji na ten temat będę przekazywał w kolejnych filmach, jak to wygląda i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A teraz ja idę dalej na spacerek. Życzę wszystkim miłej niedzieli. Do miłego zobaczenia w następnym filmie.